Cześć, dzień dobry. Nazywam się Karol Wójcicki. Jestem dziennikarzem naukowym, popularyzatorem astronomii i autorem astronomicznego fanpage'a, bloga o nazwie Z głową w gwiazdach. Ale przede wszystkim mógłbym chyba powiedzieć dzisiaj o sobie, że jestem szczęściarzem. Na tak wielu bardzo różnych płaszczyznach, o których zaraz wam powiem, ale zacznę od tej pierwszej, którą możecie już zobaczyć na własne oczy. Jest za moimi plecami. To mój teleskop. Wielki, czternastocalowy teleskop Schmidta-Cassegraina, który znajduje się w moim przydomowym obserwatorium, przy pomocy którego pokazuję ludziom wszechświat. I to jest jedna z najprzyjemniejszych rzeczy, jakie w życiu można robić. Na moim facebookowym profilu Z głową w gwiazdach prezentuję różne zjawiska astronomiczne, ich przebieg w czasie naturalnym, niezależnie od tego, czy dzieje się to nad moim domem, czy czasem na drugim końcu świata, do czego zaraz też pewnie wrócimy. To wszystko możliwe jest dzięki osiągnięciom nauki i niezwykłym pomysłom pewnych ludzi. Ludzi, którzy mieli odwagę zmienić świat, którzy mieli odwagę wdrożyć w życie szalone często pomysły, sprawiając, że nam wszystkim dzisiaj w dobie dwudziestego pierwszego wieku żyje się zdecydowanie lepiej i trzymam kciuki za to, aby jak najdłużej tak pozostało. Jednym z takich wizjonerów dawno temu był sam Mikołaj Kopernik, który urodził się prawie już dokładnie pięćset pięćdziesiąt lat temu. Jego pięćset pięćdziesiątą rocznicę urodzin będziemy świętowali w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim i pewnie wiecie, że nie bez powodu to właśnie ten rok został ogłoszony rokiem Mikołaja Kopernika. Mikołaj Kopernik zmienił nasz sposób myślenia o świecie, a to nie jest proste, bo zbudować kamerę, przy pomocy której pokazujemy kosmos, zbudować komputer może nawet, albo inne rzeczy czasem jest łatwiej niż wywrócić cały światopogląd ludzkości na temat naszego miejsca w otaczającym nas wszechświecie i, i, i zmienić sposób myślenia o budowie otaczającego nas Układu Słonecznego. Za czasów Kopernika, a raczej do czasów Kopernika, ludzie wierzyli, że Ziemia stanowi centrum wszechświata, a wszystkie obiekty, Słońce, Księżyc, planety, gwiazdy krążą wokół naszej planety, czyniąc nas wyjątkowymi, niezwykłymi, co wielu osobom bardzo pasowało. Taki sposób myślenia o nas samych i o naszym miejscu we wszechświecie. Mikołaj Kopernik nie był co prawda pierwszą osobą, która zaproponowała heliocentryczny model układu, model budowy Układu Słonecznego, bo niektórzy przedstawiali taki stan rzeczy już w czasach starożytnych, ale to prace Mikołaja Kopernika, jego błyskotliwe myśli, jego obserwacje i spisanie tego w Wielkiej Księdze pozwoliło przekonać świat właśnie do tego, że to ta wizja wszechświata jest prawdziwa. Ta wizja wszechświata, a jednocześnie też wizja świata, bo to też zmieniło sposób myślenia w ogóle o świecie, o naszym miejscu w nim i o tym, jak mogłyby zachodzić w nim pewne zmiany, że nawet te najstraszniejsze, najbardziej niewyobrażalne mogą być wdrożone w życie. Wystarczy bardzo się postarać. Teoria Mikołaja Kopernika i jego przewrót w zasadzie, bo tak często też o tym mówimy, dało podwaliny pod współczesną naukę, której dobrodziejstw doświadczamy dzisiaj każdego dnia. I muszę Wam zdradzić, że wizja Układu Słonecznego, którą zaproponował Mikołaj Kopernik, wcale nie jest taka zła. <laughs> To, to nie jest źle, kiedy my nie jesteśmy pępkiem świata, kiedy nie jesteśmy na nieruchomej ziemi, która znajduje się w centrum wszechświata. Wiele wspaniałych rzeczy dzieje się, kiedy dokładnie jest odwrotnie. Ziemia jest jedną z ośmiu obecnie planet Układu Słonecznego. Kiedyś było ich dziewięć i sam mam nadzieję na to, że prędzej czy później Pluton odzyska e, miano planety i przestanie być planetą karłowatą. Wierzę głęboko, że ta zmiana jest możliwa, a że sam Pluton stracił tytuł planety trochę w wyniku pewnego nieporozumienia, ale pojawiające się i przybywające planety to przecież nie jest nic nowego. Znaczy te ciała niebieskie wciąż tam są, ale na skutek różnych zawirowań pojawiały się czasami nowe, czasami niektóre znikały. Wystarczy wspomnieć, że przecież za czasów Mikołaja Kopernika znane były tylko Merkury, Wenus, Mars, Jowisz i Saturn, czyli pięć planet znanych już w czasach starożytnych. Wtedy, gdy można było prowadzić obserwacje nieuzbrojonym okiem, no bo w końcu Mikołaj Kopernik nie dysponował instrumentami optycznymi, takimi jak chociażby ten teleskop, ani jakikolwiek inny, nawet prostszy, bo pierwszy teleskop został wykorzystany do obserwacji nieba przez Galileusza kilkadziesiąt lat po śmierci Mikołaja Kopernika, więc dopiero to w czasach pokopernikańskich odkrywano kolejne planety, takie jak Uran, Neptun, czy na początku dwudziestego pierwszego dwudziestego wieku właśnie wspomniany Pluton. Wystarczy też wspomnieć, że były też kiedyś planety, które też przestały być planetami, jak chociażby planeta Ceres, która obecnie jest uważana za największą planetoidę w Układzie Słonecznym, a raczej było tak do niedawna, bo w końcu też jest teraz planetą karłowatą, krążącą właśnie w gronie innych ciał, takich jak planetoidy w głównym pasie planetoid, a Pluton pełni podobną funkcję w zewnętrznym pasie planetoid za orbitą Urana i Neptuna. Wszechświat zmienia się więc cały czas. Z jednej strony dlatego, że za mało o nim wiemy i dopiero co nowe rzeczy odkrywamy, ale czasami też dlatego, że wiemy o nim coraz więcej, dowiadując się nowych, ciekawych faktów, które pozwalają nam zmienić nasz pogląd na przeszłość. Bo to, co jest bardzo ważne, to to, żeby nie przywiązywać się do żadnych rzeczy. Nawet jeśli dziś nauka przekonuje nas do tego, że, że tak jest, to może się równie dobrze okazać, że za jakiś czas będziemy wiedzieli o Układzie Słonecznym więcej i lepiej i inaczej i trochę inaczej będziemy patrzyli na, na pewne sprawy. Jednak tak długo, jak nic nie jest w stanie pobić w debacie naukowej poprzednio znanych argumentów, To się ich cały czas y, trzymamy. I, i ten wszechświat w dalszym ciągu jest niezwykły. Jedną z niezwykłości tych, tych farciarstw, które dotknęły mnie w życiu, jest to, że, że możemy obserwować w naszym Układzie Słonecznym właśnie na tej Ziemi, która przestała być wyjątkowa, jedno z najbardziej wyjątkowych zjawisk astronomicznych, jakie tylko możemy sobie wyobrazić. Mowa tutaj na przykład o zaćmieniach Słońca. Zaćmienia Słońca powstające wtedy, kiedy trzy ciała niebieskie ustawiają się w linii prostej, Ziemia, Księżyc i Słońce, są bardzo wyjątkowym zjawiskiem, które powstaje na planetach, które posiadają księżyce. Takie zjawiska występują więc zarówno na Marsie, na Jowisie, na Jowiszu, na Saturnie, ale tylko na Ziemi z naszym wyjątkowym pod względem rozmiarów księżycem powstaje zjawisko, którego na próżno jest szukać w innych zakamarkach znanego nam coraz lepiej, ale wciąż nie do końca nie tylko Układu Słonecznego, ale nawet całego Wszechświata. Zobaczcie, na tym zdjęciu możecie zobaczyć zaćmienie Słońca, które fotografowałem e, kilka lat temu w Chile, w dwa tysiące dziewiętnastym roku. To zjawisko powstaje wtedy, kiedy idealnie zgrywają się odległości Księżyca od Ziemi, Ziemi od Słońca, żeby zarówno rów, duży, duże Słońce i nieduży Księżyc na naszym niebie wydawały się mieć dokładnie te same średnice. To jedno z najbardziej widowiskowych i wyjątkowych zjawisk, jakie możemy oglądać na naszej planecie, które jest wyjątkowe też nie tylko pod względem odległości i charakterystyki ciał niebieskich, które biorą w nich udział, ale również czasu, w jakim przyszło nam to obserwować, bo musicie wiedzieć, że Księżyc cały czas oddala się od Ziemi, co sprawi, że kiedyś będziemy w sytuacji, w której nie damy rady już zobaczyć zaćmienia całkowitego, bo Księżyc na niebie będzie zbyt mały, aby to się udało. Zjawiska zaćmienia Słońca to jedna z moich największych astronomicznych miłości, które, które staram się śledzić wtedy, kiedy to tylko jest możliwe. Ostatnie zaćmienie obserwowałem w dwa tysiące dziewiętnastym roku w Chile. Następne będę obserwował już w kwietniu w, w Australii. To tam trzeba będzie się udać, aby takie zjawisko zobaczyć. Moją drugą wielką miłością jest natomiast zjawisko, które obserwuję właśnie teraz, <laughs> gdy wy oglądacie ten film. To jest powód, dla którego nie mogę być dzisiaj z wami na miejscu e, i nagrywam dla was kilka dni wcześniej ten film, bo siedzę teraz w Arktyce. W Arktyce, w któ- za kołem podbiegunowym, trzysta pięćdziesiąt kilometrów za, za linią ko- koła podbiegunowego w okolicy miasta Tromsø w północnej Norwegii, gdzie ganiam zorze polarne. To jest rzecz, którą robię szalenie często w okresie zimowym i która sprawiła, że niestety teraz jestem po prostu na wyjeździe. Stąd ta moja wiadomość dla Was. Zorze polarne to absolutnie niezwykłe zjawisko, które powstaje na skutek aktywności słonecznej. Słońce wyrzuca cały czas wysokoenergetyczne cząstki, które podróżując przez Układ Słoneczny bombardują ziemską atmosferę, poruszając się wzdłuż linii pola magnetycznego Ziemi i w okolice, w okolicach biegunów zbiegające właśnie do naszej atmosfery na, pod wpływem których nasza atmosfera zaczyna świecić. I ten piękny, ten piękny spektakl, który możemy oglądać nad naszymi głowami w Arktyce, to jest właśnie wynik tego niesamowitego zjawiska. Zorze polarne to zjawisko, które zostało, co ciekawe, odkryte krótko, przynajmniej odkryte w, w, przez, przez naszą część świata, tak to nazwijmy, krótko po, po śmierci Mikołaja Kopernika, bo, bo właśnie wtedy, kiedy został wynaleziony pierwszy teleskop, bo to właśnie za sprawą Galileusza. E, wiemy dzisiaj o Aurorze Borealis, znamy tę nazwę i wiemy, że takie zjawisko może w ogóle występować, bo to on wtedy we Włoszech jako, jako jeden z pierwszych w Europie e, obserwował i opisał to niezwykłe zjawisko dziejące się nad północnym e, horyzontem. Zorze polarne są rzeczą bardzo wyjątkową już nie tylko w skali Ziemi, ale też Układu Słonecznego, bo powstają tylko tam, gdzie planety posiadają gęstą atmosferę i mają pole magnetyczne. Dlatego dzisiaj zorze polarne obserwujemy przede wszystkim na Ziemi. Możemy też je zobaczyć na Jowiszu i na Saturnie, na Marsie i na Merkurym. Albo mamy zbyt słabą e, atmosferę, e, albo nie mamy pola magnetycznego, w którym te cząsteczki wiatru słonecznego mogłyby się zaplątać, tworząc takie niezwykłe zjawiska. Pozostaje mi tylko liczyć na to, że będziecie mieli kiedyś okazję e, zobaczyć taką zorzę polarną, a być może stanie się ona dla Was inspiracją w tworzeniu e, Waszych gier. Gorąco i bardzo mocno, tam hen daleko, za kołem podbiegunowym, trzymam za Was kciuki, za, za Was udział w, w Game Jamie, za to, abyście stworzyli niezwykłe e, wizje, abyście wdrożyli w życie fantastyczne pomysły inspirowane nie tylko postacią samego Mikołaja Kopernika, ale, ale przede wszystkim otaczającego Was świata, który jest ogromny, niezwykły i pełen fantastycznych inspiracji. I nie trzeba wspaniałego i wielkiego teleskopu, aby zachwycić się pięknem kosmosu, ani tym, żeby zachwycić się kosmosem w ogóle i zainspirować się nim. Zachęcam Was do tego, abyście przypomnieli sobie widok rozgwieżdżonego nieba, który z pewnością macie w swoich głowach i żeby stał się on dla Was inspiracją do zrobienia czegoś wielkiego. Trzymam za Was kciuki, życzę powodzenia i dajcie czadu. Wszystkiego dobrego.